Doch ich glaub, du stehst auf Blümchensex. Ganz, ganz zärtlich und nicht gehetzt. Es ist nicht so, als wär's für mich ein Problem. Fangen wir endlich an, oder muss ich gehen?
Która kamera mnie bierze? Ta. Coś mnie szyja swędzi. Nie szkodzi. Wrócę do domu, to Lele mnie podrapie. A w ogóle to tak se tu przyszłem trochę głupoty popierdzielić, bo widziałem, że chłopaki gadali i fajnie im wyszło, no to mnie tym bardziej się uda. W ogóle to powiem wam, że zimno już się robi na dworzu, a ja jestem dopiero w trakcie robienia swetra na drutach. Trochę się boję, że śnieg spadnie, a ja nie skończę. Tym bardziej, że najpierw robię oczywiście dla Lele, dopiero potem dla siebie. Może powinienem jeszcze coś dla chłopaków zrobić, ale ich to ja akurat mam w dupie, niech sobie marzną. Bo oni to się mną w ogóle nie przejmują. Robią mi takie świństwa, że szkoda gadać. Na przykład jak ostatnio była moja kolej, to Klozet przyniósł do domu chloroform, wylał trochę na moją chusteczkę do nosa przekazywaną w mojej rodzinie z pokolenia na pokolenie. Jak chciałem wytrzeć nosa, to zemdlałem, a on mógł zająć moje miejsce u boku Lele. Wcześniej zamknął mnie nieprzytomnego w szafce na bieliznę. Jak obudziłem się rano i zacząłem się dobijać, żeby ktoś mnie wypuścił, to Lele zorientowała się, co zrobił Klozet, wypuściła mnie i za karę jego tam zamknęła. Hehe, to było śmieszne akurat. Z kolei Muller notorycznie podkłada mi na krzesło poduszkę pierdziuszkę, jak siadamy do obiadu i czuję się zażenowany. Jeszcze żeby jakąś porządną kupił, a nie taką dołączoną do kaczora Donalda to ja mam. Lew ostatnio zrobił mi taką oto niespodzianeczkę na drzwiach. Ale najgorzej to jest, jak podkładają mi na obiad coś od naszego trenera. I mam potem kuchenne rewolucje w żołądku. Ale ja też się mszczę. Ostatnio zamknąłem im drzwi wejściowe przed nosem i całą noc siedzieli na dworzu. Nie przyszło im do głowy, żeby zapukać. Ale to nie moja sprawa. Tylko rano jak wpadli do domu, to bałem się, że Suarez mnie zje na śniadanie i popije kompocikiem. Ale na szczęście zasadziłem mu kopa z półobrotu i się uspokoił, a reszta trochę się mnie przestraszyła i już mi nie dokuczają. Widzicie? I tak gadając sobie te sraty pierdaty, skończyłem dziergać sweter dla Lele. Oto on.
Patrz i podziwiaj to, bo nigdy wam się nie uda takiego cuda zrobić, ani nawet kupić. Mam nadzieję, że jej się spodoba i liczę na nagrodę, bo aż mnie rączki bolą od tego dziergania.